Jeszcze raz witam serdecznie na konferencji prasowej. Polonia Warszawa po, po wygranej z Olimpią Elbląg dwa do zera jest w pierwszej lidze. Jest z nami cały sztab szkoleniowy Polonii z trenerem Rafałem Smalcem na czele.
Dziękujemy! Siadamy z powrotem. Czy kontynuujemy? Kontynuujemy.
Ja mam chyba suchy.
Dobra, i tak bardziej. Proszę bardzo.
Piwie mi oblali.
Siadaj, siadaj na razie. Siadaj na razie.
No nie, wiesz co?
Bardzo Państwa przepraszamy, ale
Siadajcie, siadajcie. Nie mamy za co, nie nasza wina.
nie nasza wina.
Mogą wtargnąć jeszcze raz. Trzymaj sobie.
Chcieli uzupełnić po prostu tą szklankę. Nie nagrało się, jeszcze raz trzeba.
Marcin, lepszą mam fryzurę teraz?
Słucham? Tak, bardzo ładnie.
Teraz jest lepsza? Dobrze jest można?
Marlon Brando. O, o Kiero, teraz można.
No to co, próbujemy raz jeszcze?
Teraz można.
Może tym razem do dwóch razy sztuka?
Może dubel jakiś.
Dubelek, tak. E, jeszcze raz witamy serdecznie e, cały mokry, oblany e, szampańską fetą sztab szkoleniowy trenera Rafała Smalca. Witamy po wygranym dwa zero meczu z Olimpią Elbląg, który dał nam awans do Fortuna pierwszej ligi i mistrzostwo eWinner drugiej ligi. E, panie trenerze, panowie, po pierwsze gratulacje, a po drugie, no proszę o komentarz do tego, co, czego byliśmy tutaj świadkami.
Jeśli można, ja chciałem zacząć, bo e, zawsze jest tak, że na konferencji prasowej y, jestem ja, chyba że mam czerwoną kartkę i zastępuje mnie wtedy Maciek, e, ale ja nazywam się Rafał Smalec i, i, i większość z Państwa, powiedzmy, mnie zna. Ale chciałem przedstawić ludzi, dzięki którym będzie trudno. Mamy to, co mamy.
Max Hołownia, asystent trenera, specjalista od rozpracowania przeciwnika na czynniki pierwsze. Fachowiec. Piotr Kruszewski, trener bramkarzy. Fachowiec. Bartek Jastrzębski, odpowiadający za przygotowanie motoryczne. Fachowiec. Artur Karasiewicz. Jeżeli coś chcecie załatwić, to już macie to załatwione. Bo on załatwi to wszystko, nawet jeżeli nie wiecie, co to jest. Wojtek Mielczarek, odpowiadający za zdrowie zawodników. Fachowiec. Maciek Wesołowski, mój asystent, odpowiadający za spokój przy stałych fragmentach gry w ofensywie i w defensywie. Fachowiec. Dzięki nim jesteśmy tu, gdzie jesteśmy i cieszmy się, że mamy ich przy sobie. Na dzień dzisiejszy ja skończyłem. Jeżeli macie Państwo pytania do nich. I wielkie brawa! Sala nasza, jesteście kapitalni.
Czy trzeba mieć stalowe nerwy? No, chyba nie. Trzeba być y, przede wszystkim pracowitym, oddany, oddanym temu, co się, co się robi, wywiązywać się rzetelnie ze swoich obowiązków i być e, uczciwym człowiekiem. E, wtedy z trenerem jest bardzo po drodze i, i współpraca układa się e, fantastycznie.
Panowie, to ja zapytam was o emocje przede wszystkim. Jakie wam towarzyszą teraz i jakie wam towarzyszy, towarzyszyły przez te dziewięćdziesiąt minut? Po kolei.
No na pewno niesamowite. Jak na dobrą sprawę rok po roku robimy już e, ten drugi awans, e, więc no niesamowite przeżycie. Cieszymy się, że, że kibice nas bardzo mocno wspierali i, i, i to na pewno, to na pewno jest gdzieś bardzo na plus. E, Zespół też ten doping niósł bardzo mocno. E, No dla nas też się zdecydowanie lepiej pracuje, że tak powiem, jak, jak zawodnicy e, czują się lepiej na boisku, więc, więc tylko za to możemy podziękować.
To teraz ja, tak?
To jest, emocje.
No, emocje mnie puściło w dziewięćdziesiątej trzeciej.
Teraz i w trakcie meczu.
Eee, a już tak mówiąc poważnie, no to chyba jakby nikt się nie, nie spodziewał, nie zakładał tego, że e, po meczu z Legionowem w ubiegłym sezonie taki mecz jak dzisiaj nadejdzie tak szybko, bo, bo minął niespełna rok. E, a znowu mieliśmy taką, e, taką, takie fantastyczne widowisko przy Konwiktorskiej, którego każdy z nas i, i trenerów, i piłkarzy pewnie chciałby na każdym meczu domowym. E, wyniki, e, jakie osiągnęła drużyna, e, mam nadzieję, że będą predysponowały do tego, żeby e, stadion Konwiktorskiej się zapełniał. Uczucia są niesamowite. E, pierwszy raz w zeszłym roku gdzieś tam świętowaliśmy awans na, na szczebel centralny, teraz robimy to po raz drugi. No i z tego się cieszyć.
Bartek, twoje emocje.
E- emocje są, były i będą, ale tak naprawdę jeszcze gdzieś tam, nie wiem jak do chłopaków, ale do mnie to nie dociera. Z tyłu głowy już mam przygotowania pod następny mecz. Nie chcemy spuszczać tonu, ale jest czas na świętowanie, jest czas na zabawę.
Cieszymy się z tego, co zrobiliśmy, cieszymy się z tego, co, co, co nas czeka, bo tak naprawdę kolejne wyzwania i miejmy nadzieję coraz więcej takich chwil jak dzisiaj i tylu kibiców na stadionie, jak mieliśmy w już Fortuna pierwszej lidze.
Ja ze swojej strony chciałem przy tej okazji też wszystkim podziękować, szczególnie ludziom, którzy, e, których tutaj nie ma. To są właściciele restauracji, to są e, właściciele firm transportowych, którzy nam pomagają w takim codziennym życiu, niejednokrotnie stają na, na głowie, żebyśmy mieli to, co chcemy, więc z tego miejsca chciałem im wszystkim bardzo serdecznie e, podziękować i mam nadzieję, że, że nasza współpraca dalej się będzie tak układała, jak się układa. Jeżeli chodzi o emocje, powiem Wam, dla mnie osobiście no niesamowita sprawa. Ci, którzy ze mną pracują, to wiedzą, jak ja przeżywam e, każdy mecz. Trener Kruszewski to naprawdę, gdyby nie on, to nie wiem, czy bym przetrwał którykolwiek tutaj z meczy do końca. I tyle, no bardzo się cieszę, jest to święto dla nas wszystkich. E, Dziękuję wszystkim za, za wsparcie, dziękuję wszystkim za, za kibicowanie Polonii. Mam nadzieję, że, że będzie coraz bardziej modna ta Polonia, bo to widać. Dziękuję bardzo. To tyle, co mam od siebie.
Wojtek, co u Ciebie?
Ja może zaskoczę, ale wbrew pozorom byłem dość spokojny z tego względu, że tak jakby wiem, z kim pracuję, tak? Że pracuję z samymi profesjonalistami, z zawodowcami, zarówno w sztabie, jak i jeżeli chodzi o wszystkich zawodników. Każdy był na maksa zaangażowany, dołożył swoją cegiełkę, no i to się musiało tak skończyć, bo, bo po prostu ciężko pracowaliśmy, no i ciężka praca popłaca. I tak naprawdę od początku do końca wierzyłem w to, że będziemy w tym miejscu i, i zrobiliśmy to, ale to właśnie dlatego, że, że po prostu zapieprzeli, yy, ciężko pracowaliśmy.
Maciek, jak Ty się miewasz?
Yy, dobrze, <laughs> aczkolwiek yy, trochę tak jak powiedział Wojtek, w zeszłym roku ten awans był spektakularny, bo, bo graliśmy do końca i decydowały chwile, momenty. W tym sezonie wydaje mi się, że szczególnie w tej rundzie, w tych meczach wierzyliśmy w swoją pracę i ona przynosiła natychmiastowe efekty w postaci dobrej gry. I, i okej, cieszymy się z tego wszystkiego, natomiast no, mamy świadomość, że jest to poparte ciężką pracą, tym co robimy na co dzień i, i to jest dla nas najważniejsze i oby, oby tak było dalej. Tak jak moi przedmówcy, tak jak trener, mogę powiedzieć, że cieszę się, że, że mogę współpracować z, z wszystkimi, którzy tutaj są i, i dołożyli cegiełkę do tego awansu. Nie tylko trenerzy, nie tylko zawodnicy, ale też osoby, które pracują w klubie, które są zatrudnione, które w życiu codziennym nam pomagają i, i, i Polonia jest fajna, bo, bo Polonia taka to taka wielka rodzina i to jest mega, mega dobre i to mega pomaga w takich awansach, w tym wszystkim, taka codzienność i, i super, oby tak dalej.
Panowie, czy są do tej wielkiej rodziny polonijnej, do tej jej części jakieś pytania?
Może ja.
Proszę bardzo. Prosiłbym o przedstawienie się.
Dzień dobry. Dzień dobry, Dominik Górecki, Gol kropka p l. Panowie, jak wyglądała atmosfera w szatni po czterdziestu pięciu minutach? No bo wiadomo, że już prowadziliście dwa do zera. Może było ciężko utrzymać dyscyplinę na tą drugą połowę.
Nie, dyscyplinę nie było ciężko utrzymać, bo tak na dobrą sprawę pokazaliśmy jeszcze, co możemy udoskonalić w naszej grze, w jaki sposób chcemy e, gdzieś rozwijać tą naszą grę, zaskoczyć jeszcze przeciwnika pewnymi wariantami, więc e, no, zawodnicy też byli świadomi tego, że muszą wyjść na te drugie czterdzieści pięć minut, zagrać je na takim samym albo jeszcze wyższym poziomie niż, niż pierwsze i, i cieszyć się z awansu.
Proszę bardzo.
Jeżeli pozwolę, dobry wieczór, Jan Lipiński, gol kropka p l. A jeżeli już tutaj kolega pytał się o po czterdziestu pięciu minutach, to ja zapytam się, jak wyglądały przygotowania przedmeczowe? Czy znając rezultat sprzed zeszłego tygodnia, czyli porażkę Stomilu Gorzów, znając wynik piątkowy, wynik Kotwicy Kołobrzeg, czy staraliście się panowie jakoś jeszcze bardziej nakręcić piłkarzy, wskazując im, że ten cel jest dosłownie o krok, że wygrana z Olimpią zapewni już ten awans i zapewni tego mistrza, czy staraliście się jednak studzić te głowy i aby skupili się najpierw na swoim zadaniu, a dopiero potem y, świętowali?
Znaczy tutaj ja mogę powiedzieć, bo to trochę moja działka. Eee, tak naprawdę nie patrzyliśmy do końca na wyniki innych zespołów. My robimy swoje od początku do końca, chcieliśmy, nic nie zmienialiśmy. Szliśmy jednym planem, który, który nam się sprawdza i nie chcieliśmy za bardzo tutaj, nie wiem, wprowadzać nerwowej atmosfery. Chłopaki też są świadomi, wiedzieli, o co grają i potraktowaliśmy ten mecz jak każdy kolejny. Dzisiaj na odprawie nawet trener powiedział, mamy jeszcze trzy mecze przed sobą, ten jest najważniejszy. Każdy mecz jeszcze dla nas jest równie ważny, ale, że tak powiem, już o inną stawkę, więc my nie zmienialiśmy swojego podejścia, cały czas dążyliśmy i realizowaliśmy swoje założenia i tak naprawdę nic nie trzeba było tutaj więcej motywować, chłopaki byli świadomi tak naprawdę, o co jest gra.
Czy są jeszcze pytania?
Dzień dobry, Tomasz Figat, portal Duma Stolicy kropka p l. Takie ogólne pytanie, tak, w przedsezonowych wywiadach, czy trenera Smalca, czy tutaj państwa sztabowców, no bardzo ostrożnie wypowiadaliście się w, o perspektywie ewentualnego awansu. To zapytam tak po ludzku, no kiedy pojawił się taki moment, że powiedzieliście sobie, kurczę, można ten awans uzyskać, tak? Czy był jakiś taki mecz, czy był jakiś taki konkretny moment może?
Kurczę, wydaje mi się, że nie było takiego momentu, bo, bo tak jak mówili przedmówcy, my się przygotujemy, przygotowujemy do każdego meczu. I jak gdyby nie zwracaliśmy, oczywiście ten tydzień już był specyficzny, bo wiedzieliśmy, jaki jest wynik Stomilu i, i oczywiście wiedzieliśmy, co nas czeka tutaj, tak, że będą pełne trybuny, że będzie mecz o awans, natomiast Na każdy mecz przyszykowywaliśmy się tak samo, na każdy mecz pracowaliśmy tak samo i, i jak gdyby takiego momentu, o który, o który pan pyta, nie było, tak? Dla nas, dla nas najważniejsze jest to, co jest przed nami i, i dzisiaj świętujemy, a za chwilę się będziemy znowu przygotowywać i, i myślę, że tylko tak można osiągnąć jakiś sukces, tak? Pracą rzetelną z tygodnia na tydzień, a nie, a nie zakładaniem, kiedy, kiedy się coś uda albo, albo się nie uda.
Panowie, jeżeli jest to ostatnie pytanie i dajemy chłopakom świętować.
Robert Trzaska, Gazeta tysiąc dziewięćset jedenaście. Panowie, awansowaliście, dwa mecze przed wami i jedno moje pytanie. Czy już myślicie o pierwszej lidze?
Panie kierowniku.
Panie kierowniku, myślimy?
No tak.
Kiero już przepisy sprawdzał przed chwilą.
Ja przepisy już sprawdzałem. Już.
Też po jedenastu się nie?
Tak, tak, tak. Po jedenastu. E... No już trzeba będzie zrobić całą logistykę, tak? Pomalutku, prawda? E, do których hoteli się odezwać, e, w których restauracjach, że tak powiem, się przypomnieć. Nie, no, no tak, no tutaj już myślimy. Logistycznie na pewno jesteśmy też jako sztab przygotowani do tego. No w tej chwili jest czas na świętowanie, ale już od poniedziałku, tak powiedzmy sobie szczerze, ciężka praca. Już mniej więcej wiemy, kto w tej pierwszej lidze się utrzyma, więc gdzie będziemy musieli pojechać, więc ja tutaj od swojej strony też już tam zacznę logistyczne działania w tym kierunku, żeby zapewnić no, życie drużyny od strony takiej no, organizacyjnej na jak najwyższym poziomie, bo mam, mam takie wrażenie, że jednak te detale też, też mają bardzo duży, duży wpływ też na ich wynik, tak? Jak, jak oni mają spokój, że wiedzą, gdzie śpią, że nie mają za mało podanego jedzenia, że nie ma wesela akurat w hotelu, w którym przyjedziemy. To są bardzo ważne, istotne rzeczy.
To akurat są niezadowoleni wtedy.
Tak.
O, tak, tak, tak. Tak. Chyba że jest jakiś bal licencjacki, no to wtedy, wtedy są wszyscy zadowoleni.
Ogólnie, ogólnie mamy nadzieję, biorąc pod uwagę, że jesteśmy już w pierwszej lidze, że władze miasta spojrzą na nas łaskawym okiem i będziemy mieli w końcu gdzie trenować. Będziemy mieli, zaczniemy budowę nowego stadionu i organizacyjnie będziemy mieli przynajmniej tak dobre warunki, jak ma nasz yy, klub z Zamiedzy, bo, bo to rzeczywiście o tym się nie mówi na co dzień, ale, ale pod tym kątem na pewno, na pewno musimy walczyć, żeby, żeby mieć po prostu warunki do tego wszystkiego, co chcemy osiągnąć.
Sąsiad.
Tak.
Panowie, jesteście wspaniałym teamem. Ja tylko myślę, że wszyscy koledzy. Jednego jeszcze wam życzę. Za rok kolejnego awansu.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.